Pytanie brzmi, do mnie kierowane. Jaka jest relacja między wspólnotą a wolnością? Z pewnością antagonistyczna. Jeżeli się przez wolność rozumie, że można robić, co się chce, to wspólnota na tak rozumianą wolność nakłada pewne ograniczenia, pewne więzy. Jeżeli żyję wśród ludzi, to ja nie mogę robić, co chcę. Ja muszę się liczyć z tym także, co, czego oni chcą. I najlepszym, jaki dotąd wynaleziono, wynaleziono sposobem na rozwiązywanie tego antagonizmu, to, tego, że człowiek jest zwierzęciem stadnym i dlatego nie może żyć poza wspólnotą, a z drugiej strony jest w nim to dążenie do tej anarchicznie rozumianej wolności, która mogłaby być tylko realizowana właśnie, gdyby żył poza wspólnotą. To jest pewna sprzeczność. Nielogiczna, ale życiowa. I tę sprzeczność rozmaicie próbuje się rozwiązywać, ale jak mówię, najlepszym, jaki dotąd wynaleziono sposobem, żeby tę, te sprzeczności ze sobą godzić, jest demokracja. Dlatego ja jestem zwolennikiem demokracji i zawsze demokratą byłem. Nigdy nie byłem liberałem, zawsze byłem demokratą. Stale to powtarzam. Bo demokracja to jest taka, taki porządek we wspólnocie, gdzie ograniczenia na wszystkich nakładane, nakładane są dobrowolnie przez nich samych. Że członkowie tej wspólnoty w jakiś sposób, czy się gromadząc, czy tam jakoś inaczej to przebiega faktycznie, dochodzą do porozumienia, że musimy tak swoją Samowolę ograniczyć, bo ta anarchicznie rozumiana wolność to znaczy, to jest po prostu utożsamienie wolności z samowolą. Żeby tę samowolną wolność zredukować do wolności rozumnej. Wol- I wtedy wolność polega nie na tym, że mogę robić po prostu wszystko, co chcę, tylko na tym, że mogę robić to, co chcę i co jest zgodne z rozumem i z tymi rozumnymi ustaleniami, któreśmy wspólnie demokratycznie przyjęli. Tak to myślę. Jak powiadam, wolność i wspólnota są do siebie antagonistyczne, niedoskonałym, ale jak dotąd najlepszym sposobem jest porządek demokratyczny, sposobem godzenia tych dwóch, tych dwóch antagonistycznych dążności czy stanów. To mi dopiero zadano pytanie, co to jest miłość? Nad tym się zastanawiał już Platon dwa i pół tysiąca lat temu. Tutaj trzeba odróżnić miłość do osoby i miłość do jakiejś sprawy. Można kochać swoją ojczyznę, przecież to jest miłość. Można być przywiązany do swojej wiary. To jest miłość. Ale in, i to jest inny rodzaj miłości, a innym rodzajem jest miłość, przywiązanie do drugiego człowieka. Słuchaczowi pewnie chodzi o tę drugą postać miłości i jakby miał tutaj jakoś określić, na czym tak rozumiana miłość w moim przynajmniej rozumieniu polega, miłość do drugiej osoby, niekoniecznie erotyczna, bo to może być przyjaźń, to powiedziałbym tak.
Miłość do drugiej osoby polega na tym, że jej dobrze życzę i robię wszystko, co w mojej mocy, żeby jej się dobrze wiodło, niczego od niej w zamian za to nie oczekując. Tak bym to rozumiał. Skoro moralność jest wrodzona, to, to po co wychowywanie? Nigdy nie twierdziłem, że moralność jest wrodzona. Twierdzę tylko, że charakter jest wrodzony. Charakter jest głównym wyznacznikiem naszej moralności i on jest rzeczywiście wrodzony, według mojego przekonania i tak nie mojego jednego, bo ja zawsze się tu powołuję na Artura Schopenhauera, który właśnie to stanowczo twierdził i moim zdaniem słusznie. Więc charakter jest głównym wyznacznikiem naszej moralności, ale nie jedynym, bo z tymi cechami, które są nam wrodzone, to jest tak, że one nie są punktowo nam wrodzone, tylko zawsze w jakimś przedziale. Charakter pozwala, w pew- daje pewien luz. I zresztą każda cecha wrodzona, nie tylko charakter, wszelkie cechy wrodzone, dają pewien, to taka biologiczna już jest czysto właściwość, dają pewien, zapomnijmy, to jest nawet na to specjalna biologiczna nazwa, w tej chwili sobie nie przypomnę. Dają pewien luz, w ramach którego działa wpływ, w, gra, w granicach tego luzu działa wpływ środowiska. Ten wpływ, który nazywamy wpływem wychowawczym. I w tych granicach można charakter jakoś, może nie kształtować, ale temperować, trochę oszlifowywać. Ale te granice są wąskie. To byłaby moja odpowiedź na pierwsze pytanie. A drugie pytanie, skąd bierze się skuteczność propagandy różnych ujemnych zachowań. Z tego po prostu, że natura ludzka jest skażona grzechem pierworodnym według nauczania Świętego Kościoła Powszechnego, które całkowicie tutaj podzielam. W człowieku istnieje naturalna skłonność do złego i dlatego łatwiejsza jest pedagogika do zła niż pedagogika do dobra. W tych granicach charakteru właśnie takie jest wahanie ku dobru lub ku złu. Otóż ku złu ma, jest tendencja naturalna ku tej dolnej granicy. Przekroczyć jej się nie da, bo i one są indywidualnie różne, u różnych ludzi różne. Przekroczyć jej się nie da, no ale można ją tam, można się do niej zbliżać lub nie. Otóż tendencja ku złu jest naturalna. Taki impuls jest, impuls grzechu pierworodnego. A tendencja ku dobru też w nas istnieje, ta płynięcia pod, pod prąd temu, ale ona jest słabsza. Stąd skuteczność tej propagandy. Czy rzeczywiście, czy, czy nasza cywilizacja stała się kanibalistyczna? Tak. Tak twierdzę. Ludzkość poszła na ludożerstwo. Transplantacje, czyli przeszczepy, to jest przecież konsumowanie trupów ludzkich, zwłok ludzkich. Ta cywilizacja jest cywilizacją kultu życia i może to do tego jeszcze nawet dziś przejdziemy. I nie tylko życia, ale kultu życia rozumianego jako przedłuża, dążność do przedłużania życia za wszelką cenę. Dążność do przedłużania życia jest w nas wbudowana genetycznie, naturalnie i ostatni byłbym, który bym chciał coś przeciwko tej dążności mówić. Ale dążność do przedłużania życia za każdą cenę nie jest w nas wbudowana genetycznie. To jest właśnie ten przedział, który nam genetyka pozostawia, ten pewien luz.
Mówi się tak, cała jest taka ideologia, a z tą ideologią związana propaganda, bo propaganda jest szerzeniem jakiejś ideologii. Jest cała ideologia i propaganda związana z tą propagandą słownictwo, która ten fakt, że transplantacje są w istocie powrotem do ludożerstwa, próbuje zasłonić, bo to nieprzyjemnie oczywiście brzmi. Ludożercy nie lubią, jak im się zagląda do garnka naturalnie, więc tam pokrywkę się taką słowną na ten garnek, na ten garnek kładzie. I jedną z takich pokrywek jest określenie, że te zwłoki, z których tam się te organa do zużytkowania dalszego bierze, że to są dawcy. Dawcy. Jakby trup mógł być jakimkolwiek dawcą, czy nie? Otóż mówiłem o tym, że dążność do przedłużania życia genetyczna nie oznacza, że jest w nas zdolność do przedłużania życia za każdą cenę. To pokazały łagry radzieckie, obozy koncentracyjne. Tam dawców było po mnóstwo, ale ludzie woleli umierać z głodu, niż pójść na ludożerstwo. A tutaj nasza cywilizacja na to poszła. I mnie zdumiewa, że poszedł na to także Kościół katolicki, jakby nie rozumiejąc, że to jest zupełny przewrót w naszym myśleniu, że zwłoki ludzkie, które stanowią te resztki, które po człowieku zostają, ale stanowią przedmiot, o tym żeśmy przed chwilą mówili, miłości. To są pozostałości po czymś, kto, kogo ktoś kochał.
I że te zwłoki, które, no wiadomo, że tam ulegną potem temu okropności tego rozkładu, ale traktowało się te zwłoki z najwyższym szacunkiem, z najwyższym pietyzmem, jako pewne sakrum. I słusznie, bo z nich emanuje świętość śmierci. I to sakrum przekształca się w naszej epoce w surowiec, w zbiór części zamiennych. Po to, żeby się do tych części, do, do, do tego surowca jak najszybciej dobrać, robi się różne zabiegi. Ja mówiłem o tych zmianie nazewnictwa, że, że konsumowane trupy nazywa się dawcami i tak dalej, ale nie to najważniejsze. Zmienia się na przykład po to definicję śmierci. Klasyczna definicja śmierci była znana od dawna, no, nieodwracalne ustanie krążenia krwi. Czy ktoś naprawdę umarł, to się sprawdzało w ten sposób. Sam to robiłem kiedyś na zwłokach. Odwracało się zwłoki, patrzało się, czy na plecach są plamy opadowe. No, bo to wtedy widać, że krew nie krąży, tylko opada tam, tam w dół. Otóż i te zwłoki się teraz... I, i teraz, żeby, żeby się do tych, do, do tych zwłok jak najwcześniej dobrać, zanim jeszcze będą te plamy opadowe, no bo to wtedy one już są mało użyteczne. A tu chodzi o to, surowiec musi być świeży natu-, naturalnie. Czy nie tak jak wołowina, która w sklepie państwo kupują na, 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 na kotlety, musi być, czy tam raczej wie, pewnie wieprzowina, bo to schabowe się robi z wieprzowiny, mniejsza o to. Musi być świeża. Zmieniono definicję śmierci nie na, z krążeniowej na mózgową, że tak zwana mózgowa definicja śmierci. Po co? Tylko po to, żeby jeszcze do zwłok, w których serce pulsuje i wobec tego te organy są w stanie świeżości, można się jak najszybciej dobrać. Mnie to przeraża.
Co będzie w Europie, kiedy chrześcijaństwo zaniknie? No, tego filozofia na pewno nie wie. I tu mogę tylko coś powiedzieć, nie jako profesor emerytowany, były filozofii, tylko jako no, obywatel czy człowiek po prostu, który się zastanawia nad tym, co dzieje. Gdy, co będzie w Europie, gdy chrześcijaństwo zaniknie? Najpierw islam, a potem Chińczycy, w sumie Azja.